No i nadchodzi chwila prawdy. Siemka, witam w kolejnym odcinku Glitchoteki, w którym podobno mamy dosyć ciekawego glitcha, a jest on związany właśnie z Don Quixotem i jego zadaniem, którego znajdziemy na siedliskach samowolki. Pierwsze, co musimy zrobić, to pogadać z nim odnośnie nowego zadania. Bla, bla, bla. Pierwsze co, to lecimy sobie tu. Bierzemy sobie tą płytkę. Następnie idziemy do środka. Bierzemy to. Odwracamy się, zbiegamy na dół. Bierzemy kolejną płytkę. I wracamy do niego na górę. Jak ja tu szedłem? A, tu tędy. I tutaj mamy jeszcze te buteleczki. Jak zrobimy to w tej kolejności, podobno glitch zadziała. Najpierw z nim musimy pogadać. Złoto dostaliśmy, ok. I teraz pierwsze co, to musimy to zobaczyć, czy działa. Więc jedziemy do strefy. No i nadchodzi chwila prawdy. Ale jaja, faktycznie to działa. Ej, nie spodziewałem się. Strefa nie zadaje mi w ogóle obrażeń. Co za jajca. Nie no, powiem tak, <laughs> śmieszne to jest. Ale więc, wiedzcie to, że to zostanie szybko spatchowane. Mm, może jestem na meczu prywatnym, więc nie róbcie tego na zwykłych, bo możecie dostać bana. Podobno dodatkowo, ja nie korzystam z, z meczów z budowaniem, więc to jest dodatkowa część. Mm, podobno jeszcze można więcej budulc, budu, budu, budulca zebrać, przepraszam. Jaki jest maks na budowaniu? Mam pięćset sześćdziesiąt trzy. Hm, ciekawe. No, tak więc glitch działa. Uważajcie, jak go będziecie robić, żebyście nie dostali bana. I co? Z mojej strony to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Cześć!